Słowo małopolskie, ono obejmuje bardzo szeroki teren. Ja będę mówił nie o całej Małopolsce oczywiście, tylko o pewnym fragmencie, mianowicie to ogólnie mogę określić jako zachodnią część województwa lwowskiego, która w czasie okupacji niemieckiej pokrywała się z terytorium podokręgu Armii Krajowej Rzeszów. I swoją wypowiedź chciałbym podzielić, to jest właśnie ten podokręg, swoją wypowiedź chciałbym podzielić na kilka punktów. Na początku omówię sytuację w podokręgu rzeszowskim bardzo ogólnie i bardzo krótko. Nie będę tu mówił o konkretach, o burzy, ogółem i tak dalej, zasygnalizuję tylko, że to miało miejsce. Następnie omówię próby podejmowane przez żołnierzy Armii Krajowej Lwów, Okręgu Lwowskiego, dotarcia do stolicy, między innymi oddziały, które poruszały się na terenie okręgu rzeszowskiego, podokręgu rzeszowskiego. Później przejdę do omówienia pomocy realizowanej przez struktury podokręgu rzeszowskiego samego i zakończę kilkoma, powiedzmy, wątkami, które wymagają jeszcze szczegółowych badań, tylko je tutaj wskażę. Proszę Państwa, <clears throat> przechodząc do punktu pierwszego, ogólnej sytuacji na terenie podokręgu. Jak widać, podokręg rzeszowski składa się z 4 inspektoratów, 15 obwodów. Podokręg ten realizował akcję Burza przede wszystkim w okresie wybuchu Powstania Warszawskiego, czyli 1 sierpnia. W walkach zaangażowanych były jeszcze inspektoraty Jasielski, czyli ten południowy, i obwód dębicki inspektoratu rzeszowskiego. Pozostałe inspektoraty właściwe już realizowały to, co możemy nazywać odtwarzaniem sił zbrojnych. Komendantem tego podokręgu był Kazimierz Putek, pseudonim Zworny. <clears throat> 2 sierpnia zdobyty został Rzeszów wspólnie przez Armię Czerwoną i Armię Krajową. Putek 5 sierpnia ujawnił się przed Sowietami jako dowódca 24. Dywizji Piechoty Armii Krajowej. <clears throat> Przepraszam. Zaproponował wspólną walkę przeciwko Niemcom. Propozycja została odrzucona i 6 sierpnia wobec tego Putek wydał rozkaz przejścia do ponownej konspiracji. W praktyce należy pamiętać jeszcze, że sam fakt trwania Powstania Warszawskiego powodował, że akcja Burza nie została właściwie przerwana, a jedynie zawieszona, tak można to określić. Mianowicie nadal realizowano operację odtwarzania sił zbrojnych, czyli 22, 24 Dywizji Piechoty i Brygady Pancernej. Te jednostki miały być odtworzone. Tutaj o tych koncepcjach też nie będę szczegółowo mówił, natomiast należy pamiętać, że było to robione z myślą o właśnie Powstaniu Warszawskim. Mianowicie w momencie wybuchu powstania, w momencie zakończenia, zwycięskiego zakończenia Powstania Warszawskiego, te jednostki miały się ponownie ujawnić już, kiedy ta sytuacja polityczna pomiędzy rządem polskim w Londynie a Sowietami w przypadku wybuchu powstania miała być jakoś rozwiązana. Ale do tego oczywiście nie doszło, to jest tylko czysta teoria, więc o tym już nie będę tego wątku poszerzał. Proszę Państwa, przechodząc do punktu pierwszego, działania okręgu lwowskiego. Zaczynam od tego punktu, ponieważ po wydaniu 14 września, przepraszam, sierpnia rozkazu przez dowódcę Armii Krajowej pomocy powstaniu, o którym tu była wielokrotnie mowa, Pierwsze zareagowały oddziały właśnie okręgu lwowskiego Armii Krajowej, które, tak jak tutaj wspominał wcześniej pan profesor Niwiński, podobnie, analogicznie jak z oddziałów wileńskich, pewne oddziały, które realizowały akcję Burza w okręgu lwowskim, wycofywały się przed represjami na zachód i tam, nie wiedząc, co ze sobą miały zrobić, otrzymały rozkaz marszu na Warszawę i ten rozkaz wykonały. Największym oddziałem tego rodzaju był 26. Pułk Piechoty Armii Krajowej, dowodzony przez kapitana Witolda Szreckiego, <clears throat> pseudonim Sulima. Oddział ten 6 sierpnia 1944 roku przekroczył San, zatrzymał się w Ostrowie koło Przemyśla i tam 14 sierpnia liczył on około 350 żołnierzy i 14 sierpnia odebrał rozkaz pomocy powstaniu. Natychmiast wyruszył na północ drogą wzdłuż Sanu, następnie docierając do, omijając Przeworsk, obok Łańcuta przez Leżajsk, docierając do Rudnika nad Sanem. Proszę Państwa, jeśli chodzi o oddział Sulimy, w trakcie marszu stale był on zasilany przez nowych ochotników. Także już 17 sierpnia liczebność tej kolumny wynosiła 500 osób, czyli praktycznie 150 żołnierzy dołączyło z lokalnych struktur. Były to struktury głównie podokręgu AK Rzeszów, ale także okręgu, przepraszam bardzo, okręgu lwowskiego. W tym celu w związku z napływem tych ochotników powołano nową kompanię, 9. kompania, która była dowodzona przez oficera AK pochodzącego z Jarosławia. Proszę Państwa, 17 sierpnia 1944 roku oddziały lwowskie wkroczyły do Leżajska. Wcześniej Państwu pokażę kilka fotografii z samego marszu. Tutaj mamy kapitana Sulimę tuż przed wyruszeniem. Podobnie zdjęcie opisane jako jeszcze przed wyruszeniem w Ostrowiu. I tu już oddziały w marszu. To są tabory 8. kompanii. I tutaj właśnie jest moment wkroczenia oddziałów do Leżajska, 17 sierpnia. Zostały tam oddziały AK owacyjnie przywitane przez ludność, wręczano im kwiaty, które zresztą tu widać. Dlaczego oddział ten mógł poruszać się na terenie zaplecza sowieckiego? Otóż, proszę Państwa, mówiono Sowietom, sowieckim patrolom, że oddział ten maszeruje do Jarosławia, do punktu zbornego, zapasowego punktu Armii Berlinga, aby dołączyć oficjalnie do wojska komunistycznego. Tymczasem w Leżajsku zmieniono marszrutę w kierunku Rudnika i w tym momencie Sowieci zdali sobie sprawę, że, którzy oczywiście to obserwowali, zdali sobie sprawę, że oddział nie zamierza kierować się na Jarosław. Proszę Państwa, w archiwum Warty zachowało się, w archiwum Warty, czyli tej lwowskich oddziałów eksterytorialnych na Rzeszowszczyźnie, przechowywanym w Ossolineum, zachowało się kilka dokumentów ukazujących pewne ciekawe wątki z tego oddziału. Pozwolę sobie zacytować taki oto meldunek, jest to odpis Odpis sprawozdania sanitariuszek 7. Kompanii o pseudonimach Grażyna, Sarenka i Bożena. I czytamy w nim m.in. San przekroczyliśmy w Ostrowie, zupełnie bez przeszkód. Maszerowaliśmy drogą niezatrzymywani przez nikogo w stronę Sandomierza na Warszawę. Nasi oficerowie byli dobrej myśli i z uśmiechem na ustach szli ochoczo, podtrzymując na duchu wszystkich żołnierzy. Dnia 17 sierpnia dotarliśmy do Sarzyny. Tam nasz kapitan Sulima z całą ósmą kompanią, plutonem łączności i przewagą oficerów zatrzymał się na miejscu, natomiast siódma kompania składająca się ze 115 żołnierzy, 4 oficerów i 5 sanitariuszek została wysłana o 2 km dalej do Tarnogóry, gdzie spędziliśmy noc. 18 sierpnia ruszyliśmy dalej do Rudnika nad Sanem, gdzie zostaliśmy zatrzymani przez PPR w polskim mundurze podporucznika Brilaka i kilku oficerów kozackich. Już w drodze do Rudnika nad Sanem dowiedzieliśmy się, że wpadliśmy w pułapkę. Nasi trzej oficerowie, to jest porucznik Lech, Józef i Uzda, byli zrozpaczeni. Myśleli jeszcze o naszym ratunku, lecz niestety było za późno, gdyż zostaliśmy otoczeni przez oddział kozacki. I tak właśnie się stało, proszę Państwa, wysunięta na czoło siódma kompania w Rudniku nad Sanem została otoczona przez oddział sowiecki i zmuszona do rozbrojenia. Żołnierzom powiedziano najpierw zostaną odstawieni do Jarosławia, ale w miejscowości Huta Deręgowska zostali aresztowani i całkowicie rozbrojeni. Większość z nich przewieziono, oficerów przewieziono do Lwowa. Tam zostali osadzeni w areszcie śledczym kontrwywiadu Pierwszego Frontu Ukraińskiego, następnie we wrześniu trafili do Bakończyc i w październiku wieziono ich do Związku Sowieckiego, do obozu w Riazaniu, Czerpowcu i Brześciu i powrócili dopiero w 1947 roku. Cała kompania została częściowo wcielona do oddziałów Berlinga, natomiast pozostałe oddziały zgrupowania, tak jak mówiłem, te 500 osób zostało również zatrzymanych, również podjęto próby rozbrojenia, ale znaczna część z nich zbiegła. Także udało się te oddziały lwowskie uratować. Później, jeżeli Państwo by mieli kiedykolwiek do czynienia z Armią Krajową na Rzeszowszczyźnie jesienią 1944 roku, wszędzie się ten motyw lwowski przejawia. Wszędzie ukrywano lwowiaków, oni gdzieś tam w tych wioskach byli, no i później tworzyli tą właśnie Wartę. To były między innymi te oddziały. Proszę Państwa, w tym jeszcze ciekawostka odnośnie działalności. Ja tutaj mówię o tej działalności lokalnych komunistów, ponieważ ten wątek nigdy nie był poruszany wcześniej. Wątek bardzo interesujący o tym, że były także zabójstwa przy okazji tego marszu, zabójstwa żołnierzy Armii Krajowej. Kolejny fragment protokołu przesłuchania, akowskiego protokołu przesłuchania, nie ubeckiego, mówi o... Na terenie miejscowości Chłopice znajduje się komendant powiatowy Milicji Obywatelskiej w Lubaczowie, Maksymilian Dziwota, który w czasie rozbrojenia oddziałów AK w miejscowości Rudnik zastrzelił dwóch naszych oficerów, tutaj jest oczywiście akowskich. Sprawa została udowodniona na podstawie zeznań narzeczonej jednego z oficerów. Między innymi za to Maksymilian Dziwota, który później był komendantem powiatowym Milicji Obywatelskiej w Lubaczowie w maju 1945 roku, a więc rok później z wyroku Sądu Wojskowego Sądu Specjalnego Obwodu Lubaczowskiego Armii Krajowej został skazany na karę śmierci i zastrzelony.
Proszę Państwa, sam kapitan Strzelecki zdołał uniknąć aresztowania, przystał później do oddziału Lwowskiej Warty. W czerwcu 1946 roku został jednak aresztowany, skazany na karę śmierci, zamienioną na 15 lat więzienia i opuścił więzienie w 1956 roku. To największy oddział akowski, który maszerował na pomoc powstaniu. Były także inne, oprócz oddziału Sulimy, oddział Józefa Bisa, który dotarł do Lublina, część oddziału dotarła do Lublina, natomiast większa część, około 20 osób, pod dowództwem Józefa Jagiełły, pseudonim Bari, została aresztowana w okolicach Urzędowa, osadzona na Zamku Lubelskim i zesłana do łagrów. Podobnie na pomoc powstaniu wyruszyli żołnierze plutonu osłonowego GROM Komendy Dzielnicy Północnej Lwowa, łącznie około 15 osób. I tutaj ciekawostka, sekcja Ryszarda Błażewicza, pseudonim Saturn, licząca 5 żołnierzy, zdołała dotrzeć do prawobrzeżnej Warszawy i wziąć udział w jakichś walkach przeciwko Niemcom. Nie wiem dokładnie w jakich. Tak czy owak, jeden żołnierz został ranny, jeden został zabity. To jest chyba jedyny znany przykład sukcesu dotarcia do stolicy z tych obszarów. Pozostała druga sekcja, 12-osobowa, dołączyła w Sarzynie do oddziałów Sulimy i została później rozproszona. W połowie sierpnia 1944 roku wyruszyła także z Lwowa do Warszawy grupa Tadeusza Misiewicza, pseudonim Żbik. W jej skład wchodziło około 7 osób. Ta grupa zatrzymała się w Tarnobrzegu, gdzie nawiązała kontakt z tamtejszymi strukturami, które wcześniej to już próbowały przebić się do Warszawy i w Tarnobrzegu pozostała, następnie przeniosła się pod Przemyśl, dołączyła do UPA. Proszę Państwa, do walk przeciwko UPA, do Samoobrony Polskiej, przepraszam bardzo. Proszę Państwa, to by było tyle. Oczywiście to wszystko mówię w wielkim zarysie, bez większych szczegółów. To by było tyle odnośnie oddziałów lwowskich, które są znane, maszerujące na pomoc. Oprócz, może jeszcze jeden wątek, takie ciekawe pisemko, odpis również, trochę wchodząc na teren Lubelszczyzny, Komenda Obszaru Tomaszów Lubelski informuje, że na ich terenie znajduje się podporucznik Jurek z Karpackiej Dywizji Piechoty z grupą, która miała za zadanie przebicie do Warszawy plus 96 ludzi, a zatem jakieś oddziały także przechodziły przez województwo, przez okręg lubelski. Nie jestem w stanie stwierdzić, czy to były te oddziały rozproszone od Sulimy, czy też to były oddziały, które po prostu przeszły bezpośrednio na okręg lubelski Armii Krajowej. Przechodząc, proszę Państwa, do kolejnej części, a mianowicie podokręg rzeszowski Armii Krajowej. Rozkaz dowódcy AK z 14 sierpnia został odebrany przez obwód Jarosław, przez radiostację obwodu jarosławskiego i przekazany do komendanta podokręgu pułkownika Putka 15 sierpnia. Tego też dnia na odprawie Inspektoratu Rzeszowskiego podjęto pierwsze rozmowy na temat planowanej operacji wysłania oddziałów na Warszawę. Tutaj pan doktor Andrzej Chmielarz w pierwszym referacie wspominał o meldunku Komendy Okręgu Krakowskiego do Komendy Głównej o wysłaniu 150 żołnierzy i taki meldunek faktycznie został wysłany, proszę Państwa, 17 sierpnia. Putek, czyli komendant podokręgu, zameldował do komendy okręgu, że wysłał, bo to w czasie przeszłym, 150 ludzi, zaznaczając przy tym, o czym nie była mowa wcześniej, że wynik ekspedycji wątpliwy. To wysłanie tych 150 ludzi to takie trochę życzeniowe, mianowicie on ich wysłał tylko na papierze, bo to już 17 sierpnia wydał rozkazy dla trzech inspektoratów. Tylko trzech, nie czterech, ponieważ Jasielski był za daleko, Rzeszowski, Mielecki i Przemyski otrzymały rozkazy sformowania w każdym z tych inspektoratów oddziału 1 plus 50 pod nazwą mającego nazwę Pierwsza Kompania danego Pułku Piechoty. Wyposażenia ich bardzo lekko, mianowicie tylko broń krótką i 10 stenów na oddział. Każda z takich kompanii otrzymywała sumę 25 tysięcy złotych na przemarsz. W cywilnych ubraniach każdy żołnierz brał po dwa granaty. Taka grupa, łącznie trzy inspektoraty, a więc 150 osób miała pod dowództwem dobrych oficerów być wysłana ku Warszawie. Pierwszy do realizacji tego rozkazu przystąpił inspektorat rzeszowski, jako że to było omawiane właśnie na sprawie rzeszowskiego inspektoratu. Inspektorem rzeszowskim był Łukasz Ciepliński, późniejszy znany na pewno Państwu prezes czwartego zarządu WIN. Tenże Łukasz Ciepliński nakazał zorganizować dwóm swoim obwodom, ponieważ burzę realizował obwód dębicki, a także obwód kolbuszowski i obwód rzeszowski, miały wystawić grupy plutony po 25 osób plus dowódców. Te plutony miały być skoncentrowane w dniach 20-21 w lasach turzańskich na północ od Rzeszowa w regionie kolbuszowskim i samochodami, proszę Państwa, przerzucone do Warszawy. Ciekawostka, proszę Państwa, Turza to jest ta sama Turza, gdzie później Sowieci likwidowali żołnierzy Armii Krajowej w obozie filtracyjnym. Być może również Państwu niektórym nazwa znana. A czy innymi słowy, koncentracja miała miejsce pod nosem sowieckim, w Trzebusce oddalonej o zaledwie 5 km, może nawet mniej, znajdował się sztab pierwszego frontu ukraińskiego z marszałkiem Iwanem Koniewem i z wszystkimi służbami, w tym również ze Smierszem. Więc ta koncentracja była zorganizowana dosłownie pod nosem sztabu sowieckiego. Proszę Państwa, dowódcą tego oddziału mianowano kapitana Mieczysława Hendyńskiego, pseudonim Józef, w czasie burzy dowódcy oddziału drugiego zgrupowania Rzeszów Wschód. Zorganizowano na przerzut trzy ciężarówki, dwa motocykle i wieczorem 20 sierpnia rozpoczęła się koncentracja, przybyły na miejsce koncentracji pierwsze oddziały. Od razu zaczęły się problemy, mianowicie dwie z trzech ciężarówek były uszkodzone, należało je naprawić i w tym celu 21 sierpnia Hendyński udał się do Rzeszowa, do jakiegoś mechanika, nie pozostawiając zastępcy. Do tego jeszcze Hendyński wcześniej przyjechał w stanie nietrzeźwym 20 sierpnia. Grupa zachowywała się w nocy głośno, miejsce koncentracji zostało rozpoznane przez Sowietów i w efekcie 21 sierpnia pod nieobecność dowódcy Sowieci otoczyli całą grupę i rozbroili żołnierzy. Oczywiście odbyło się to w miarę, powiedzmy, początkowo przyjaźnie. Otóż Polacy powiedzieli, że są oddziałami akowskimi, które wracają z burzy lubelskiej do domów, a nie przyznaje się, że są koncentrowani na wymarsz Warszawy. Do Warszawy Sowieci oczywiście, udając na pewno, że wierzą w to, zaproponowali im po prostu podwiezienie samochodami do Rzeszowa. Zostali dowiezieni do Trzebuski, tam gdzie znajdowały się sztab i między innymi Smiersz. Tam zaczęły się przesłuchiwania. W tym momencie Polacy zaczęli uciekać. Ostatecznie 30 żołnierzy zostało odstawionych do pułku zapasowego w Jarosławiu, Ludowego Wojska Polskiego. A sam Hendyński, jako że nie był wtedy obecny, uciekł, ale już we wrześniu został aresztowany, wysłany do łagrów, z których powrócił w 1947 roku. Proszę Państwa, taka ciekawostka, odbiegając trochę w przyszłość, ale myślę, że dosyć ciekawa dla ludzi, którzy zajmują się zrzeszeniem WIN. Teczka pracy pana Hendyńskiego jako agenta twardy. Po powrocie z łagru został natychmiast wciągnięty do współpracy z Urzędem Bezpieczeństwa Publicznego we wrześniu. Tutaj złożył taki meldunek, mówiąc konkretne informacje o Cieplińskim, gdzie mieszka, jakie ma pseudonimy, z kim się kontaktował. I proszę Państwa, bez wątpienia przyczyniło się to do aresztowania Cieplińskiego 26 listopada 1947 roku, już jako prezesa czwartego zarządu WIN. I proszę Państwa, bez wątpienia również, o czym nie powiedziałem, Ciepliński po tej akcji, po tej klęsce tej wyprawy zdjął Hendyńskiego ze stanowiska i udzielił mu pisemnej nagany. I oto Hendyński miał później do Cieplińskiego potężne pretensje i to są właśnie, proszę Państwa, efekty tej pracy. Kolejny inspektorat to inspektorat mielecki. Inspektorat mielecki podjął troszeczkę inną koncepcję, przyjął do wysłania ku Warszawie oddziału, mianowicie skoncentrował swój oddział tylko w najbardziej wysuniętym obwodzie, jakim był obwód Tarnobrzeg. Kompania liczyła tak samo 50 ludzi, ochotników. Rozkazy dotarły do inspektoratu 19 sierpnia, 20 sierpnia inspektorat wysłał oddział, więc bardzo szybko dowodził nim ten oto człowiek, pan Kazimierz Bogacz, wówczas porucznik, teraz pułkownik, żyje, ma 102 lata, mieszka w Bielsku Białej. Oddział ten tak samo w sposób konspiracyjny zdołał dotrzeć pod Annopol, następnie stamtąd został zmuszony do zawrócenia. Dosłownie, proszę Państwa, w meldunku jest to ujęte w ten sposób, że skończyła się wódka i tytoń, którymi wykupowano się z sowieckich patroli. Proszę Państwa, musimy mieć świadomość, że mówimy tutaj o zapleczu przyczółka baranowsko-sandomierskiego, gdzie dziesiątki tysięcy żołnierzy sowieckich było przygotowanych do, znaczy wówczas nie przygotowanych, ale już koncentrowało się na tym obszarze, na tym przyczółku. Dobrze. Proszę Państwa, jeszcze ciekawsza sytuacja nastąpiła w inspektoracie przemyskim. Inspektoracie przemyskim, którego dowódcą był właściwie dwóch inspektorów, ponieważ jeden był inspektorem samozwańczym. Tam rozkazów Putka z 17 sierpnia nie realizowano, ponieważ ten potencjał mobilizacyjny się wyczerpał w czasie przejścia oddziałów lwowskich, ale zrealizowano coś ciekawszego, mianowicie odtwarzanie sił zbrojnych. Pozwolę sobie przytoczyć fragment Fragment sprawozdania majora Jana Tota Twardego, tego samozwańczego inspektora AK wywodzącego się z SN, który w grudniu 1946 roku uciekł do Londynu i tam złożył w podkomisji historycznej AK w Londynie sprawozdanie następujące. 6 września 1944 roku zastępca zwornego Radwan, czyli inspektor przemyski, przyjeżdża do Jarosławia, gdzie oświadczył mi, że na podstawie rozkazu pana generała dywizji Bora, wzywającego na pomoc Warszawie, inspektor ma zorganizować 24. Dywizję Piechoty. Zworny wydaje rozkaz koncentracji dywizji na południe od Kańczugi. W razie otoczenia dywizji na miejscu koncentracji przez Sowietów dowódcy pułków mają wyjść z oddziałów i oświadczyć Sowietom, że AK koncentruje się dla celów pomocy Warszawie. Koncentracja miała nastąpić w dniach 9 do 13 września. Ci, którzy nie mają broni, w wypadku, gdy Sowieci zażądają rozbrojenia, rozpocząć z nimi walkę. Ci, którzy nie mają broni, mają uzbroić się w łopaty, topory i siekiery. Proszę Państwa, takie rozkazy wydawano w tym czasie, nie do wiary. Ponadto Todt wysłał, aby rozkazom stało się zadość, grupę dywersyjną rotmistrza Strugalskiego, która po dwóch dniach wróciła, informując, że nie przeszła frontu. I dalej pisał tak. W 46. Widziałem tutaj wyraźną zdradę Zwornego, komendanta podokręgu, który chciał sprytnie wykorzystać rozkaz pana generała dywizji Bora, rozkazującego przyjścia z pomocą Warszawy i tym sposobem ujawnić AK. Więc porozumiałem się z prezesami poszczególnych stronnictw politycznych, a to świętej pamięci Kojdrem z SL, Kojder zabity przez UB w 45, z dyrektorem gimnazjum, tutaj nazwisko nie znam, z PPS-u i z doktorem praw Mireckim z NOW, czyli z Kazimierzem Mireckim, i uświadomiłem ich o tym rozkazie Zwornego. Ci byli zgodni z moimi przypuszczeniami, że celem tej koncentracji było nie pójście z pomocą Warszawie, lecz ujawnienie AK Sowietom. Akcja Zwornego do skutku nie doszła. Proszę Państwa, tutaj nie będę rozwijał tego wątku też, ponieważ ma to też związek z tak zwaną akcją ujawnieniową już realizowaną w styczniu 1945 roku, a więc trochę do przodu, ale widzą Państwo, że już tutaj były takie rozgrywki polityczne. Pamiętać należy, że Mirecki był także zastępcą, formalnie zastępcą po scaleniu z AK NOW, zastępcą Zwornego, bezpośrednim. To jeśli chodzi jeszcze o te wątki narodowe. Do Warszawy dotarła Maria Mirecka, siostra Mireckiego, która była komendantką Wojskowej Służby Kobiet Armii Krajowej w podokręgu rzeszowskim, wysłana tam w celach rozpoznania sytuacji we wrześniu 1945 roku. Złożyła ona później obszerne sprawozdanie Mireckiemu z tego, co się dzieje i również zaważyło to na decyzjach o niewysyłaniu pomocy powstaniu przez oddziały zrzeszone z NOW, z AK. I proszę Państwa, ciekawostka w ramach tej ostatniej części. Takie zaświadczenie. Stwierdzam, że otrzymałem od sekretarza żywności Zarządu Miejskiego w Rozwadowie pana Majera Jana 100 kg mąki żytniej na wypiek chleba dla oddziałów Narodowych Sił Zbrojnych idących na odsiecz w Warszawie. Rozwadów dnia 25 sierpnia 1944 roku. Proszę Państwa, mowa tutaj jest o okręgu NSZ, który nigdy nie został scalony z Armią Krajową, ale proszę Państwa, pokazuję to, ponieważ jest to, wydaje mi się, pewien fenomen. Chyba nigdy się nie spotkałem, przynajmniej ja, z czymś takim, aby oddział NSZ-u podjęły próbę wyruszenia na pomoc Warszawie. Czy ten rozkaz, czy w ogóle to zaświadczenie, czy to jest tylko na tym się skończyło, czy rzeczywiście sformowano jakąś grupę. Natomiast faktem jest, że w Rozwadowie była struktura Narodowych Sił Zbrojnych tego okręgu rzeszowskiego, w ogóle sam ten, o której nic tak naprawdę nie wiadomo. Być może tam wystawiono jakąś grupę, która mogła próbować przedrzeć do Warszawy. Są to rzeczy nieznane nam. I ostatnia rzecz, o której też warto wspomnieć, mianowicie organizowanie pomocy nie tylko zbrojnej, ale także pomocy humanitarnej dla potencjalnie wyzwolonej Warszawy przez Sowietów. Tutaj taka odezwa, która była rozwieszana w Przemyślu we wrześniu 1944 roku, odezwa Komitetu Pomocy Niesienia Warszawie, Komitetu Niesienia Pomocy dla Warszawie, która właśnie nakazuje rozpocząć zbiórkę żywności, ubrań i pomocy humanitarnej, która w momencie wkroczenia Armii Czerwonej ma zostać natychmiast przetransportowana do niszczonej Warszawy. I bardzo ciekawy wątek, jak wyglądała reakcja Armii Krajowej na te działania. Tu jest odpis oczywiście dokumentu Cieplińskiego, odpis Urzędu Bezpieczeństwa. Polecam udzielić ostrzeżenia osobom podpisanym na odezwie pomocy dla Warszawy, mianowicie kierownikowi Urzędu Skarbowego w Rzeszowie i rejentowi Frączowskiemu, udzielić im ostrzeżenia, aby zmniejszyli zapał do tej perfidnej pracy, której oni nadają firmę i tak dalej. Proszę Państwa, wyraźny sygnał, że ta akcja tych komitetów była w jakiś sposób akcją prowokacyjną lub sterowaną przez PKWN, być może. Wymaga to dalszych badań. Dziękuję Państwu za uwagę.